Jest 11 września 2025 roku, godzina 5:10 rano. W pekińskim kompleksie apartamentowców Sunshine Upper East Compound starsza kobieta odbywa swój poranny spacer z psem rasy husky. W pewnym momencie zwierzę zaczyna szczekać i ciągnąć ją w kierunku budynku numer 18. W panującym jeszcze mroku kobieta dostrzega postać leżącą na chodniku, twarzą skierowaną w dół. Uznaje, że to nietrzeźwa osoba, która zasnęła na zewnątrz i kontynuuje spacer. Gdy po jakimś czasie wraca w to samo miejsce, jej pies znowu zaczyna nerwowo reagować, prowadząc ją w kierunku budynku. Tym razem w świetle dnia kobieta widzi coś, czego wcześniej nie dostrzegła. Wokół leżącej na ziemi postaci znajduje się duża ilość krwi. Zanim zdążyła zareagować, z budynku wychodzi mężczyzna. Podchodzi do ciała, zdejmuje własną koszulę i przykrywa nią leżącą osobę, mówiąc, że to jego przyjaciel. O godzinie 6 rano połączenie z numerem alarmowym wykonuje pracownik ochrony kompleksu. Służby przybywają na miejsce, a zmarłym okazuje się Yu Menglong, 37-letni znany chiński aktor. Według pierwszych ustaleń wypadł z okna na 5. piętrze budynku, przed którym znaleziono jego ciało. Rozpoczyna się dochodzenie, które od samego początku będzie budzić więcej pytań niż dawać odpowiedzi. Przygotowując materiały na kanał Profanum, spędzam wiele godzin w internecie, często na stronach, które nie są powszechnie znane. W takim środowisku pracy posiadanie odpowiednich narzędzi do ochrony prywatności jest dla mnie kluczowe. I właśnie dlatego partnerem tego odcinka jest NordVPN. Zanim zacznę głębszy research, zwłaszcza na mniej zaufanych stronach, mam już wyrobiony nawyk. Uruchamiam NordVPN. To dla mnie element cyfrowej higieny. Daje mi pewność, że mój prawdziwy adres IP nie jest nigdzie zapisywany. Ale NordVPN to dziś coś więcej niż tylko VPN. Działająca w tle funkcja Threat Protection Pro już kilkukrotnie zablokowała mi dostęp do strony próbującej wyłudzić dane. To jedyne tego typu narzędzie w aplikacji VPN, które otrzymało oficjalny certyfikat antyphishingowy od niezależnych audytorów. Funkcja Dark Web Monitor to dodatkowa warstwa spokoju. Jeśli moje dane kiedyś wyciekną, to dowiem się o tym jako pierwszy. Dlatego bazując na swoim doświadczeniu mogę polecić Wam to rozwiązanie. Wchodząc na stronę nordvpn.com/profanum możecie skorzystać ze specjalnej oferty dla widzów kanału. Otrzymacie 4 miesiące gratis przy zakupie 2-letniego planu. NordVPN gwarantuje 30-dniowy zwrot pieniędzy, jeśli usługa nie spełni Waszych oczekiwań. Link, jak zawsze, znajdziecie na samej górze opisu i w przypiętym komentarzu.
Pierwsze doniesienia na temat śmierci Yu Menglonga nie pochodziły od policji, lecz od znanego w Chinach paparazzi. O godzinie 11:25, zaledwie kilka godzin po zdarzeniu, opublikował on w mediach społecznościowych informację, która na chwilę stała się podstawową wersją wydarzeń. Według jego źródeł aktor miał spożywać kolację w towarzystwie 5 lub 6 przyjaciół. Około 2 w nocy udał się do sypialni, zamknął drzwi na klucz i poszedł spać. Gdy goście opuszczali mieszkanie około 6, odkryli jego ciało na chodniku pod budynkiem. W poście paparazzi zawarł dwie specyficzne informacje. W kieszeniach zmarłego miały znajdować się dwa zegarki marki Rolex należące do jego przyjaciół, a siatka chroniąca okno, z którego wypadł, miała zostać otwarta przez samego Yu Menglonga. Policja, jak podano, wykluczyła udział osób trzecich. Pierwsza nieścisłość w tej narracji pojawiła się zaledwie godzinę później. Ten sam paparazzi edytował swój wpis, usuwając z niego fragmenty o zegarkach i samodzielnym otwarciu siatki okiennej. Ta nagła zmiana wywołała falę pytań. O godzinie 18:44 pojawił się oficjalny komunikat opublikowany na koncie studia aktorskiego. Jego treść była jednak równie niepokojąca co poprzednie doniesienia. W lakonicznym oświadczeniu potwierdzono śmierć artysty w wyniku upadku z budynku i poinformowano, że policyjne śledztwo wykluczyło przestępstwo. Uwagę internautów przykuł fakt, że studio, które wydało komunikat, zostało dobrowolnie rozwiązane przez samego Yu Menglonga zaledwie kilka miesięcy wcześniej. Nie było jasne, kto zarządzał kontem i w czyim imieniu publikował oświadczenia. Tymczasem relacje świadków z miejsca zdarzenia stały w sprzeczności z szybko postawioną tezą o wypadku. Sąsiedzi, którzy obserwowali pracę policji, opisywali, że funkcjonariusze początkowo prowadzili drobiazgowe czynności, zbierali odciski palców i zabezpieczali ślady. Jedna z mieszkanek w nagranej rozmowie stwierdziła, że przez całą noc z mieszkania, w którym przebywał Yu Menglong, dochodziły odgłosy krzyków i kłótni. Dodała również, że izolacja akustyczna w budynku jest bardzo słaba, co sprawia, że takie hałasy są wyraźnie słyszalne. Najpoważniejsze wątpliwości zasiał jednak wpis mężczyzny podającego się za kuzyna Yu Menglonga. Twierdził on, że rodzina o śmierci aktora dowiedziała się z mediów społecznościowych, a nie od władz. Co kluczowe, zaprzeczył, jakoby osoby obecne na imprezie były bliskimi przyjaciółmi zmarłego. Według jego relacji Yu Menglong nie znał ich dobrze i pojawił się tam wyłącznie na prośbę swojego menedżera. Ponadto w poście przytoczono ustalenia, o których nie informowano publicznie. Na parapecie okna miały znajdować się ślady stóp, a pod paznokciami ofiary znaleziono pył z siatki okiennej. Oficjalna wersja o nieszczęśliwym wypadku zaczęła się rozpadać.
W miarę jak w internecie narastały wątpliwości dotyczące oficjalnej wersji wydarzeń, w chińskich mediach społecznościowych zaczęło dochodzić do zjawiska na niespotykaną dotąd skalę. Zwykłe pytania zadawane przez użytkowników, typu jak wykluczono udział osób trzecich, czy przesłuchano wszystkich gości, dlaczego tak szybko zamknięto śledztwo, zaczęły masowo znikać. Komentarze pod oficjalnymi komunikatami i artykułami były usuwane w ciągu kilku minut od publikacji. Wkrótce cenzura objęła nie tylko sekcję komentarzy, ale też całe wpisy, artykuły, a nawet prywatne konta użytkowników, którzy próbowali dyskutować o sprawie. Działania te nie były ograniczone do jednej platformy. Odbywały się równocześnie na wszystkich głównych chińskich serwisach, co wskazywało na zorganizowaną, odgórną operację. Taki poziom kontroli, zdaniem analityków, mógł być zarządzony jedynie przez najwyższe szczeble władzy w państwie. Najbardziej jawnym przejawem tej polityki były wydarzenia z 11 września 2025 roku, czyli z dnia śmierci aktora. Rządowa agencja Cyberspace Administration of China wezwała na spotkanie kierownictwo popularnej aplikacji RedNote. RedNote to platforma społecznościowa, która łączy cechy TikToka, Instagrama i Pinteresta oraz oferuje swoim użytkownikom możliwość dokonywania zakupów. RedNote w Chinach jest bardzo popularną aplikacją z ponad 300 milionami użytkowników, a w USA zyskała nagłą popularność na początku 2025 roku jako alternatywa dla TikToka. W Europie aplikacja jest dostępna, w tym w Polsce, ale nie zdobyła jeszcze znacznego uznania i nie cieszy się dużą popularnością. Oficjalnym celem rozmów była krytyka platformy za promowanie, cytując, trywialnych spraw celebrytów, które to miały negatywnie wpływać na, cytując, ekologię online. Krótko po tym spotkaniu użytkownicy aplikacji zaczęli otrzymywać masowe powiadomienia zabraniające publikowania, również cytując, negatywnych, trywialnych spraw celebrytów. Cenzura szybko przybrała formę absurdu. Algorytmy zaczęły blokować słowa klucze, które mogłyby nawiązywać do Yu Menglonga. Nazwisko aktora, Yu, w języku chińskim brzmi tak samo jak słowo ryba. W efekcie konta rybaków i sprzedawców ryb promujących swoje produkty zaczęły być masowo zawieszane. Ten sam los spotkał słowa takie jak cytryna, przydomek fanów aktora, parasol czy mglisty, znaczenie imienia Menglong. Oficjalna reakcja władz na internetowe śledztwo nadeszła w formie policyjnego biuletynu. Dokument ten nie zawierał jednak nowych informacji o śmierci Yu Menglonga. Zamiast tego informował o aresztowaniu 3 osób za fabrykowanie historii i rozpowszechnianie plotek. W ten sam sposób publiczne zadawanie pytań i dzielenie się teoriami zostało oficjalnie zdefiniowane jako działalność przestępcza. Zamiast uciszyć spekulacje, tak agresywna i szeroko zakrojona cenzura przyniosła odwrotny skutek. Dla milionów Chińczyków stała się ostatecznym dowodem na to, że władze mają coś do ukrycia.
13 września 2025 roku, 2 dni po śmierci Yu Menglonga, nad Pekin nadciągnęła nawałnica o niespotykanej dotąd sile. Z nieba zaczęły spadać kule lodu wielkości piłek golfowych. Uderzały w ziemię z prędkością kilkudziesięciu kilometrów na godzinę, wybijając szyby w oknach i pozostawiając w karoseriach samochodów wgłębienia tak gęste, że pojazdy wyglądały jak owinięte folią bąbelkową. Chińska administracja meteorologiczna określiła to zjawisko jako najbardziej intensywne, ekstremalne wydarzenie pogodowe ostatniej dekady. W mediach społecznościowych pod nagraniami z nawałnicy zaczęły pojawiać się enigmatyczne komentarze. Zamiast typowych wyrazów współczucia czy porad dominowały frazy takie jak „niech pada”, „nigdy nie zapomnimy” oraz „zaczyna się zemsta”. W powszechnej świadomości nawałnica przestała być zwykłym zjawiskiem. Została zinterpretowana jako znak, manifestacja sił wyższych, opłakujących niesprawiedliwą śmierć aktora. 2 dni później, 15 września, nad znaczną częścią Chin pojawiło się kolejne, niezwykle rzadkie zjawisko. Niebo pokryły gęste, ciemne chmury typu asperitas, czyli rodzaj chmur charakteryzujący się pofalowaną strukturą, przypominającą wzburzone morze widziane od dołu. Wśród internautów zyskały one miano oczu diabła. Ich wygląd opisywano jako obraz wzburzonego oceanu odwróconego do góry dnem. Zamiast zachwytu budziły one niepokój i poczucie zagrożenia. W sieci ponownie zawrzało od komentarzy łączących pogodę ze sprawą Yu Menglonga. Pisano: niebiosa są na was wściekłe, to ostrzeżenie. Tymczasem państwowe media przedstawiły zupełnie inny obraz. Jedyna szeroko dostępna relacja z tego dnia pochodziła z Państwowej Agencji Informacyjnej i opisywała, cytując, zapierające dech w piersiach morze chmur w zupełnie innej pozycji, porównując je do bajkowego krajobrazu. Złowrogie chmury, które niepokoiły miliony obywateli, w oficjalnym przekazie nie istniały. W powszechnym odczuciu oba te wydarzenia, niszczycielski grad i niepokojące formacje na niebie, nie były przypadkiem. Stały się symboliczną odpowiedzią natury na próbę wyciszenia prawdy o śmierci aktora. Wobec cenzury i braku oficjalnych odpowiedzi w internecie rozpoczęło się bezprecedensowe śledztwo obywatelskie. Jego centralnym punktem stał się dokument, znany jako Lista 17, spis nazwisk osób, które rzekomo miały być obecne w apartamencie w noc śmierci aktora. Lista rozpowszechniana w mediach społecznościowych i na forach zawierała nazwiska celebrytów, reżyserów i wpływowych postaci z branży rozrywkowej. Dwie z nich wkrótce znalazły się w centrum uwagi.
Pierwszą był Chen Qingsong, reżyser filmowy znany z kontrowersyjnej reputacji i charakterystycznych czerwonych włosów. Znalazł się on na liście między innymi dlatego, że w noc zdarzenia opublikował w mediach społecznościowych pojedyncze słowo – pyszne, w odpowiedzi na oskarżenia. Chen przedstawił alibi, opublikował zrzuty ekranu z rozmowy na komunikatorze WeChat, które miały dowodzić, że wieczór spędził na kolacji z wdową po chińskim miliarderze w restauracji hotelu Bulgarii. Dowód ten został jednak natychmiast poddany w wątpliwość. Wdowa również opublikowała swoją wersję rozmowy, w której znajdowała się dodatkowa, usunięta przez reżysera wiadomość. Zajmuje się czymś. Co więcej, internauci przeanalizowali oba zrzuty ekranu, wskazując na liczne niespójności techniczne, takie jak niestandardowa liczba znaków w wierszu i niedopasowane znaczniki czasu, co sugerowało, że konwersacja mogła zostać sfabrykowana. Drugą kluczową postacią z listy była Son Yiren, aktorka o wizerunku w cudzysłowie dziewczyny z sąsiedztwa. Ustalono, że mieszkała w tym samym budynku, z którego wypadł Yu Menglong. Choć twierdziła, że wyprowadziła się 9 miesięcy wcześniej, jej powiązanie z miejscem zdarzenia było niepodważalne. Najbardziej obciążający materiał przeciwko niej pochodził z jej własnych mediów społecznościowych. Na miesiąc przed śmiercią aktora, 10 sierpnia, opublikowała serię zdjęć Live Photos, które rejestrują krótkie fragmenty dźwięku i obrazu. W tle jednego z nich, przedstawiającego jedzenie, słychać kobiecy głos mówiący: on wciąż stawia opór. W innym nagraniu, tuż po dźwięku przypominającym uderzenie, słychać pytanie: boli, co? W swoim oficjalnym oświadczeniu Son Yiren zaprzeczyła wszystkim oskarżeniom. Stwierdziła, że komentarz o stawianiu oporu był fragmentem rozmowy jej przyjaciółki narzekającej na męża, a pozostałe dźwięki to odgłosy z publicznej restauracji. Jednak jej wyjaśnienia, podobnie jak nieprzekonujące alibi reżysera, zamiast uciszyć spekulacje, tylko je nasiliły, utwierdzając opinię publiczną w przekonaniu, że osoby z listy mają bezpośredni związek z tragicznymi wydarzeniami z 11 września. Aby zrozumieć, dlaczego teza o nieszczęśliwym wypadku od początku budziła tak silny sprzeciw, konieczne jest przyjrzenie się temu, jak wyglądały ostatnie lata życia Yu Menglonga. Jego publiczny wizerunek był obrazem sukcesu. Popularny aktor z ponad 25 milionami obserwujących, którego kariera po hitowym chińskim serialu z 2019 roku wydawała się nabierać tempa. Jednak analiza jego zawodowej ścieżki i doniesień z mediów społecznościowych ujawnia znacznie mroczniejszą rzeczywistość. Kluczowym momentem był okres między 2020 a 2023 rokiem. Po paśmie sukcesów artysta nagle zniknął z życia publicznego. Według szeroko rozpowszechnionej w internecie teorii został on celowo odstawiony na boczny tor przez wpływową osobę z branży, której miał się narazić.
Na 3 lata przeniósł się na wieś, gdzie uczył dzieci w lokalnej szkole. Gdy w 2023 roku powrócił, jego wygląd fizyczny uległ drastycznej zmianie. Był wychudzony i sprawiał wrażenie osoby schorowanej. W wywiadach z tego okresu kilkukrotnie w żartobliwej formie wspominał o braku pieniędzy. W jednej z rozmów, zapytany o powód utraty wagi, odpowiedział z półuśmiechem: bo jestem głodny, nie mam pieniędzy na jedzenie. W innej sytuacji, rozmawiając w programie telewizyjnym na temat postawienia komuś kolacji, również stwierdził, że jest bez grosza przy duszy. Choć wtedy traktowano to jako żart, po jego śmierci te wypowiedzi nabrały nowego znaczenia. Potwierdzeniem jego trudnej sytuacji finansowej stała się analiza jego konta na chińskiej platformie zakupowej Taobao. Ujawniono, że na srogie pekińskie zimy kupował kurtkę za równowartość $30, mimo że był twarzą marki sprzedającej ubrania za $2000. Na zdjęciach zrobionych w jego mieszkaniu widać było, że przechowuje ubrania w kartonowym pudle. Według doniesień był on uwięziony w kontrakcie z Państwową Agencją Talentów, która nie inwestowała w jego karierę, ale jednocześnie uniemożliwiała mu odejście. Znana aktorka Yang Mi miała trzykrotnie próbować podpisać z nim kontrakt i przenieść go do swojej agencji, jednak za każdym razem spotykała się z odmową. W ostatnich miesiącach przed śmiercią pojawiły się również sygnały wskazujące na przemoc fizyczną. Fani analizujący zdjęcia zrobione na lotnisku w sierpniu dopatrzyli się śladów siniaków w okolicach oczu mężczyzny, ukrytych pod makijażem. Uwagę przykuło także nagranie, na którym widać, jak aktor gwałtownie odruchowo cofa się i kuli głowę, gdy jego menedżer podnosi rękę. Wreszcie internauci zidentyfikowali serię domniemanych sygnałów wołania o pomoc, które aktor miał wysyłać podczas swoich ostatnich transmisji na żywo. Wskazywano na momenty, w których miał bezgłośnie poruszać ustami, formując słowo ratujcie lub wykonywać gest znany jako międzynarodowy sygnał wzywania pomocy w przypadkach przemocy domowej. Te wszystkie elementy złożyły się na obraz artysty, który wbrew publicznemu wizerunkowi był osobą w głębokim kryzysie, finansowo i zawodowo uwięzioną, a być może także ofiarą przemocy. W próżni informacyjnej stworzonej przez oficjalną cenzurę internet zalała fala materiałów, które przedstawiano jako dowody na morderstwo Yu Menglonga. Ich autentyczność jest niemożliwa do zweryfikowania, jednak to one ukształtowały publiczną narrację o ostatnich godzinach życia aktora. Wśród nich wyróżniały się nagrania audio i wideo, rzekomo pochodzące z feralnej nocy. Jedno z nagrań, filmowane z okna sąsiedniego budynku, ukazywało niewyraźną sylwetkę w oświetlonym mieszkaniu. Postać, uznawana za Yu Menglonga, siedzi na podłodze, skulona, a z wnętrza dochodzi krzyk. Byłem zastraszany od dziecka, chcecie mnie zamęczyć na śmierć.
Kolejne materiały miały charakter wyłącznie dźwiękowy. W jednym z nich słychać głos przypisywany Faenshiki, chińskiemu piosenkarzowi, który mówi: masz szczęście, że cię nie pobiłem na śmierć. Dla mężczyzny trochę krwi to nic wielkiego. W tym samym nagraniu pojawia się również ujadanie psa, a następnie spokojny głos, który brzmi jak Yu Menglong, mówiący: och, Fuli, Fuli jest tu, by mnie uratować. Fuli to imię jego psa. Autentyczność tego pliku została podważona, gdy internauci zidentyfikowali, że fragment o psie pochodzi z jednej z wcześniejszych, publicznie dostępnych transmisji na żywo. Ta manipulacja zrodziła kolejną teorię, jakoby ktoś celowo skompromitował prawdziwe nagranie, aby podważyć jego wiarygodność. Najbardziej wstrząsające miało być jednak inne nagranie, rzekomo zarejestrowane przez sąsiada. Słychać na nim męski szloch i powtarzane imię psa. Fuli, jestem taki smutny, tyle krwi. Zabiłeś mojego psa. Te materiały stały się podstawą do zbudowania teorii o torturach. Uzupełniła ją hipoteza o nośniku USB. Według niej Yu Menglong odkrył, że jego agencja wykorzystuje jego dane do zakładania firm słupów, przez które prano pieniądze pochodzące z nielegalnych kontraktów wojskowych. Aktor miał zebrać na to dowody na pendrive'ie, który przyniósł na spotkanie, by użyć go jako karty przetargowej do wyjścia z toksycznego kontraktu. W trakcie konfrontacji miał połknąć nośnik, co sprowokowało napastników do tortur, by zmusić go do jego wydalenia. W jednym z rzekomych nagrań słychać krzyki: wypluj to, pośpiesz się i wypluj. Tę część cyfrowych poszlak uzupełniły powiązania z pekińskim Muzeum Sztuki 798. Okazało się, że organizatorem jednej z wystaw był mąż właściciela apartamentu, w którym zginął aktor. Ekspozycja składała się z hiperrealistycznych, drastycznych rzeźb przedstawiających okaleczone ludzkie ciała. 2 tygodnie po śmierci Yu Menglonga z jego konta na Weibo, chińskim odpowiedniku Twittera, usunięto zdjęcia, które zrobił sobie właśnie w tym muzeum. Te wszystkie elementy stworzyły spójny, mroczny obraz wydarzeń, w którym przypadkowy upadek został zastąpiony przez scenariusz zaplanowanej zbrodni, tortur i potężnych wpływów. W chaosie sprzecznych informacji i wszechobecnej cenzury kluczową postacią, której głos mógłby przynieść jasność, była matka Yu Menglonga. Jednak zamiast jednego spójnego stanowiska w przestrzeni publicznej pojawiły się dwa diametralnie różne komunikaty, oba przypisywane właśnie jej. Pierwszy, opublikowany 16 września za pośrednictwem konta rozwiązanego studia aktora, był formalnym, pozbawionym emocji oświadczeniem. Kobieta miała w nim potwierdzić oficjalną wersję wydarzeń.
Mój ukochany syn Yu Menglong przypadkowo wypadł z okna po spożyciu alkoholu. W dalszej części apelowała o racjonalne spojrzenie na wypadek i zaprzestanie domysłów. Chłodny, urzędowy ton wpisu i jego treść, która zdawała się bardziej chronić wersję władz niż oddawać żal po stracie dziecka, sprawiły, że internauci od początku kwestionowali jego autentyczność. Niedługo potem w internecie zaczął krążyć zupełnie inny dokument. Odręcznie napisany list opatrzony czerwonym odciskiem kciuka, tradycyjną formą podpisu w Chinach. Jego ton był skrajnie odmienny. Autor, podający się za matkę aktora, zwracał się do ludzi o dobrych sercach, informując o tragicznym nieszczęściu swojego dziecka. W liście padły mocne oskarżenia, cytując: morderca okłamał świat, że to był wypadek, tuszując okrutną zbrodnię fałszywymi oświadczeniami. Kobieta twierdziła, że jest w posiadaniu dowodów, w tym nagrań, które jednoznacznie wskazują na celowe działanie. Błagała o pomoc w dochodzeniu do prawdy, pisząc: wiem, że moja siła jest znikoma, ale nie chcę się poddać. Pojawienie się dwóch tak skrajnie różnych komunikatów zrodziło ostatnią z wielkich teorii tej sprawy, że matka Yu Menglonga została zatrzymana przez władze, by uniemożliwić jej publiczne domaganie się sprawiedliwości. Oficjalnie sprawa Yu Menglonga pozostaje zamknięta. Władze uznały ją za nieszczęśliwy wypadek, a 3 osoby zostały aresztowane za rozpowszechnianie fałszywych informacji. Jednak w opinii publicznej historia ta jest daleka od zakończenia. Brak wiarygodnych odpowiedzi, agresywna cenzura i seria niepokojących poszlak sprawiły, że tragiczny upadek aktora stał się symbolem walki o prawdę w systemie, który za wszelką cenę próbuje ją ukryć. To, co naprawdę wydarzyło się w apartamencie na 5. piętrze, na dzień dzisiejszy pozostaje jedną z największych nierozwiązanych tajemnic współczesnych Chin.